Tym polega dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Widzicie więc, że wszystko sprowadza się do prawdziwej Ewangelii, wiary w Chrystusa i tylko w Chrystusa. Ale oni powiedzieli: Panie, czyż nie uczyniliśmy? Chodzi o to, co oni uczynili, więc widzicie, jak jasne jest, czyż nie uczyniliśmy. Polegali na tym, co uczynili, używając imienia Jezusa Chrystusa. Wierzyli, że ich dobre uczynki są ich biletem do nieba. Jezus w wersecie trzydziestu piątym oświadczył: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nigdy nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy nie będzie pragnął. Po pierwsze, przyjść do Niego, a po drugie, powiedział, kto we mnie wierzy, nigdy nie będzie pragnął. Wiara to wszystko, czego potrzebujemy. Prawdziwie skruszona osoba wydaje dobre owoce. Ale dobre owoce nie są przyczyną naszego zbawienia, lecz dowodzą, że ktoś został prawdziwie zbawiony przez Boga. Dlatego wzywam was dzisiaj, abyście wzięli Biblię i błagali w mocy Ducha Świętego. Nigdy nie chodziło o to, co my zrobiliśmy, ale o to, co Bóg uczynił, aby zbawić człowieka.